Dzień dobry, moi drodzy, witam was we vlogmasie numer dwanaście. No co, jesteśmy w połowie. Jak to szybko zleciało, słuchajcie. Dzisiaj jedziemy do sklepu, jestem sama. Jedziemy do sklepu, pewnie nie do jednego, tylko do paru i będziemy dekorować mój pokój. Znaczy, będziemy dekorować jutro, zobaczymy, ile je dzisiaj nagram po prostu, jak długi będzie odcinek. Bo pod ostatnim filmem, jak dekorowaliśmy pokój Filipa, to pisaliście, było ogółem pół na pół. Połowa, że chciałaby dekorowanie i kupowanie w jednym, a połowa, że jest ok. Więc słuchajcie, no zobaczymy, jak to zejdzie. Musimy wejść na Instastory. I jak ktoś mnie nie obserwuje jeszcze na Instagramie, to proszę mnie zaobserwować. Instagram kinia kropka wiczynska. Tam wszystko się dzieje. Dodałam ankietę, czy w końcu robimy na różowo, czy na czerwono. No i dobra, uwaga, <laughs> no ja bym chciała różowo, ale zawsze było różowo. pięćdziesiąt dziewięć procent jest na czerwono. Czyli co? No jedziemy po czerwone ozdoby, moi państwo, ale ja muszę się dowiedzieć, czy ja mam jakąś małą choinkę w domu, żeby postawić u mnie w pokoju, bo u mnie w pokoju naprawdę malutka musi być, jeszcze muszę zapytać mamy.
No, a co tam?
Ty, mamo, a ja mam jakąś choinkę małą, żeby postawić do mojego pokoju?
W sensie taką malutką byś chciała? Taką zieloną?
Najlepiej białą.
A bo wiesz, to mamy tą, tą twoją chyba różową taką, co miałaś, pamiętasz, kiedyś co kupowałaś?
Nie, niestety, ale widzowie wybrali czerwony.
A, czyli na biało-czerwono zrobisz?
Mhm, nie ma różu. Dobra, papa, dzięki, kocham cię.
No, no to na razie, no pa, ja też cię kocham, pa.
No to jedziemy do Castoramy. Boże, ile tu jest żywych choinek, ale słuchajcie, u mnie nigdy w domu nie było żywych choinek. Te żywe choinki nie lubię, bardzo nie lubię, nie podobają mi się wręcz, ale każdy lubi co innego. Ja lubię te sztuczne, w ogóle z tej czarnej u Filipa to jestem tak dumna. A i żeby nie było, że ja się nie cieszę, że robimy na czerwono, bo ja taka byłam przymulona, słuchajcie, ja jestem leciutko przeziębiona, dlatego jest, byłam taka przymulona, a ja się wręcz naprawdę cieszę, bo nie było czegoś takiego, więc to będzie coś nowego. I zobaczymy, czy w Castoramie w ogóle będą mieli takie małe choineczki. O matko boska, ile tego jest. Bardzo chciałabym przeprosić mój portfel. Naprawdę bardzo bym chciała go przeprosić, ale patrzcie, ile tego jest. I są te na pniu od razu. Ale słuchajcie, tu są choinki. My musimy mieć gdzieś taką wielkość. Co, bierzemy tą? Tamta mi się biała bardziej podoba. Srebrna nawet jest. No ja bym wzięła tą białą, ale gdzie ja ją włożę? No co, taką? No taka tam mała, no to jest okej. No ale ta biała mi się strasznie podoba. Ta albo tutaj ta obok. Ta jest też ładna, no ale gdzie ja ją postawię? Nie mam miejsca w ogóle w pokoju na takie choinki, więc ja bym musiała wziąć taką. Takiej wielkości to musi być choinka. Czekajcie, jeszcze się przejdziemy. Boże, ja tak szłam i tak sobie myślałam, że no nie podoba mi się tamta, no nie. I patrzcie, tam, tamta, świecąca. Nie robimy różowej, ale patrzcie, jest też czerwona, ale patrzcie, tamta, tamta. Bo ta jest za mała. W ogóle tania, pięćdziesiąt dziewięć złotych. Ona jest taka srebrna, błyszcząca, ale ładna. Dobra, to już bym ja wzięła dobrą. Tu jest numerek dwanaście, tak? Zielono-biały. No ona za bardzo zielona-biała nie była. Numer dwanaście, aha, w dół. Do...
W dół, no Jezu, ja naprawdę jestem jakaś dzisiaj dziwna. Dobra, i to jest ta, numer dwanaście. I jest pokazana biała. Aha, dobra, nie, bo tu jest biało-srebrna. Tam jest jedna dwunastka. No ale patrzcie, to jest na pewno to. To jest na pewno to. I w ogóle jaka tania jest. pięćdziesiąt osiem złotych? Bierzem ją, bierzem ją. Będzie ładnie, będzie ładnie z tym czerwonym. Dobra, jak ja już mam taką ładną choinę. O, tu są jeszcze zielone w ogóle za mną. To co, tutaj zobaczymy też jakiś zestaw bombek? Zobaczymy, co tutaj mają za bombeczki. I ja chcę do Sinsaya, do Kika, do Pepco i do Tediego. Tam chcę po bombki jechać chyba najbardziej. Bo tutaj to będą takie, wiecie, zwykłe, a ja chcę jakieś takie niezwykłe mieć. Nie będziemy mieć zwykłych bombek, będziemy mieć powalone bombki. Bo jak kupowaliśmy z Filipem, to kupowaliśmy dużą paczkę tych złotych, takich, wiecie, takich najnormalniejszych, plus taką małą paczuszkę, gdzie był na przykład szampan i tak dalej, i tak dalej. I ja chcę, żeby na tej choince były same takie wymyślne bombki. Także sprawdźmy, co my tutaj mamy ciekawego. I lampeczki. Idziemy na lampeczki. Jest mega dużo lampeczek i ja bym chciała ciepłe. I na białym kablu. No i proszę, są na białym kablu ciepłe. trzydzieści dziewięć złotych. Tylko ja bym chciała tak bardzo dużo ich. O, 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 o. Te mi się podobają. I jedną paczkę myślicie, że starczy na całą choinę, żeby rozłożyć? No bo one są takie rozłożliwe. Tak, dobra. czterdzieści jeden szukamy teraz czterdzieści jeden. No ale te czterdzieści jeden to mi nie wyglądają. To są osiemdziesiąt cztery złote, a te, te były dziewięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści jeden. Słuchajcie, coś jest ze mną nie tak. czterdzieści jeden w górę. Aha. Tu są czterdzieści osiem i to są na czarnym. Tamte są na białym. No nie, czterdzieści jeden w górę. No i nie ma. Nie, nie jestem jakaś głupia, bo tu są kolorowe. To są inne. czterdzieści jeden góra. No to to musi być tu. Nie no, słuchajcie, muszę tu poszperać. Dobra, tu są różne kolory, fioletowe i tak dalej. I te moje czterdzieści jeden ma kolor. Sama już go zgubiłam. Fioletowy ma kolor. A ja patrzyłam na kolor... No dobrze, patrzyłam na dobre. Nie wiem, idę ogarnąć, zobaczyć te pomarańczowe. czterdzieści jeden, czterdzieści jeden. No i za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jest. A tamte są po ile? dziewięćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć, czterdzieści jeden pomarańczowe. Ale to nie jest pomarańczowe. Jest pomarańczowe. Dobra, mam, proszę, są nasze czterdzieści jeden. Kurde, ale czy one na pewno są na białym kablu? Ja nie chcę rozpakowywać, bo nie chcę komuś, ale widzę, że tu są rozpakowane. Ale tu są inne. Przezroczysty przewód. Aha, dobra, czyli one są. czterdzieści jeden. Bierę te. pięćset lat tu jest. Boże, a ja wzięłam trzysta na choinkę u Filipa i było dużo, a tu jest pięćset lat. Teraz zrobimy tą choinkę moją. Będzie ona świecąca i mniej bombek miała. Teraz są modne świecące, albo cała świecąca, tylko będzie miała kokardki na przykład czerwone. To by było ładne. Dobra, bierę to. Ja czytam komentarze, mówiłam, że czytam wszystkie i jeszcze raz to powtórzę, że jest afera. O Jezu, ale jaka jest afera teraz? O to, że ja krzyczę. Słuchajcie, ja mówię tak głośno z ekscytacji. Postaram się nad tym zapanować, ale teraz widzę, że ktoś napisał, jak oglądasz Kinię od dawna, dokończę, to wiesz, że ona On ma taki głos, no i ja mam po prostu taki głos i ja nie wiem, co mam z tym zrobić. Nie wiem, jak ja mam się ściszyć. I ja po prostu jak się cieszę, automatycznie mówię głośniej. Staram się ściszyć. Ściszam się. Wchodzę oczywiście do Sinsaya. Dobra, wezmę sobie tym razem koszyk. Ściszam się. Ściszam się, ściszam się. Idziemy na zakupy. W ogóle ta piżamka, mówiłam wam, jak oglądaliście Mikołajki, to wiecie, że te piżamki były dół X S, a na przykład góra normalnie M K. Więc ja u rodziców nie mam żadnej piżamki takiej, wiecie, świątecznej, więc chyba sobie kupię, o, proszę bardzo, tą taką o świąteczną family set, emeczka. Jest emeczka, ale sprawdzić trzeba spodnie, bo tam były spodnie X S. To było w tych. Holly Jolly. I w nich były spodnie X S. O, albo taką. Taką dla mnie i dla mamy. Boże, czemu ja tak nagrywam? Nie pokazuję wam tak, tylko tak. No i na przykład tu był rozmiar M. Normalnie tu było M, bluzka była M, a spodnie były X S. Ale patrzcie, taki dla mnie i dla mamy, bo mama też nie nosi tamtego. Ładne jest to bardzo. Podoba mi się to. To też mi się podoba. I to jest family set. Dobra, tu jest M K w razie czego. A co to jest tutaj z takim czymś? Jak to wygląda? To jakie ładne. To ładniejsze jest. To jest ładniejsze niż tamta myszka Miki. Dobra, poczekajcie, może się rozejrzyjmy, bo tutaj może coś jeszcze będzie takie święta, święta. Przepraszam bardzo, że zahaczyliśmy o piżamki, ale wy wiecie, że ja jestem piżamkowa i ja nie dam rady nie zahaczyć o piżamy. No nie wiem, piżamy... O Jezu, tutaj jest taka błyszcząca, sylwestrowa. Dobra, ja nie dam rady nie zahaczyć o piżamy. Piżamy zawsze muszą być zahaczone. No dobra, ta mi się podoba mega, ale jest krótki rękaw. Nie, to nie ta, ta mi się podoba. Może gdzieś ona jeszcze jest rozłożona między tymi. Nie no, chyba wezmę te. Dobra, zaraz obcykam. I co, są te family sety? No są te ciasteczka, ale ja mam je, słuchajcie, w Malborku, więc ich nie biorę. I tutaj tylko tyle. I reszta piżamek już jest tam, czyli stamtąd biorę. I jest problem, bo jest M K. M K jest dobra na mnie, ale słuchajcie, jest tak. Jest tu dalej S K, dalej słuchajcie, z tymi ciasteczkami jest też S K, nie ma L-ki, jest X L K. Nie wiem, czy nie będzie za moją mamę za duże. Wolę wziąć X L niż S K, bo S K będzie na pewno za mała. X L bierzemy? No, no nie wiem, czy nie będzie za duża ta X L. Ja pierdzielę. Dobra, słuchajcie, popatrzę jeszcze, może gdzieś będą pochowane. Nie ma, słuchajcie, nie ma. Jest tylko ta X L. No trudno. Musimy czekać na dostawę. Ale ja sobie biorę ją, bo nie mam tutaj żadnej świątecznej. Tamta jest za mała. Dobra, idziemy z piżam. Mieliśmy dekorować dom. Dobra, ja torebkę automatycznie wkładam tu, żeby mi nie latała. I lecimy z czerwienią. Dobra, widzę czerwienie. Boże, proszę was. Te laski były czerwone. Gdzie są czerwone? Na spokojnie się teraz rozejrzyjmy. Na spokojnie. Mamy tą karuzelę, tylko że czarną. Jest przepiękna. I mamy też tackę do zrobienia, więc musimy na tej tacce coś zrobić. Weźmiemy chyba tą karuzelę, no bo jest przepiękna. Powoli. Przejdźmy się, zobaczmy co, gdzie, jak. Te domki są teraz mega modne, ale one są tu w zieleni, w takim beżu, no i takie srebrne. A mnie, mi to srebrne nie pasuje. Ale taka gwiazdka. Aha, to jest pudełeczko. No nie, to takie badziewne jest, wiecie? Takie, takie sobie. Ej, uwaga, uwaga, patrzcie, ej, jakieś bombki takie inne tu są. To są święte Mikołaje. Czy to są święte Mikołaje? Tak.
Proszę bardzo, ale nie wiem, czy nie zrobić choinki całą wstążki właśnie. Nie wiem, poczekajcie, patrzcie, tutaj są wstążki. Gdzieś tutaj widziałam wstążki, jak szłam. Tu są lampeczki. Lampeczki ja mam ich pełno. Tu są wstążki, ale one są takie duże, więc ja bym musiała ich po prostu trochę kupić i trochę na choinkę ich dać. Ja ich tutaj widziałam bardziej. Tu to są już w ogóle takie ogromne. A tak to nie ma. U, moi państwo, możemy mieć problem. Tutaj są bombeczki jak coś. No, moi państwo, przepiękne są tutaj bombki jak coś, możemy mieć problem. Czy po prostu robimy gdzieś takie, wiecie, takie duże bombki, czy robimy same wstążki? Pytanie tego dnia, bo wstążki to jak widzę jedne. I ja na pewno do wstążek chciałabym mieć tą taką, wiecie, gwiazda betlejemska, czy jak ona się nazywa. I kosztuje, słuchajcie, już wam mówię, bo nie wiem nawet, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc chciałabym mieć gdzieś tak powtykaną, nie wiem, czy wziąć jedne. Wezmę dwie pary. Mamy. Bo ten renifer mówi do mnie. Słuchajcie, on do mnie mówi. No mówi do mnie. No obok choinki, żeby nie stał taki renifer. Słuchajcie, no weźmy go. Ile on kosztuje? Stów. Boże, ja się nie przyzwyczaiłam do takich cen. Nie no, przepiękny jest ten renifer. No i on do mnie mówi, naprawdę, wy tego nie słyszycie, ale on do mnie mówi. I koło choiny go postawić. U mnie z lampeczkami to jest tak, że się świeci cała ściana, tak? Więc my z lampeczkami nie mamy problemu. Tylko właśnie choina, te wstążki, co sobie wymyśliłam, to będzie trudne do zrobienia. I gdzieś właśnie poumieszczane takie, jakieś takie ozdóbki. Poszewki na poduszki, dobra. Muszę wszystko przemyśleć, tak? Bo idziemy jeszcze do Tediego, idziemy do Action. Musimy wszystko przemyśleć. Patrzcie, są takie słodziaśne, ale co, co to jest? Że ja to mogę kupić od razu całą? Ej, a nie ma poszewki takiej? Jest przepiękna, ale ja mam pełno poduszek. Nie ma takiej poszewki. O, takiego ciastka kupić. O Jezu. To jest poszewka, czy to jest cała poduszka? dwadzieścia pięć złotych. Jakbym nie wzięła, to grzech bym popełniła. A na te poduszki dwie, co mam, tu są przeróżne, naprawdę. Są śnieżynki i tak dalej, i tak dalej. Ale wiecie co? One się różnią odcieniem czerwieni od tych, co ja właśnie wzięłam. Ale nie wiem, czy nie powinnam jednej wziąć. Nie, mam być nawalona na tym łóżku. Będą dwie i tyle. Poszewki znalazłam i coś takiego. Żeby, wiecie, trochę bieli wprowadzić. Te poszewki są dwadzieścia dwa złote. Ej, to prawie tyle, co tam ta poduszka. Dziwna sprawa. Dobra, nie musimy tutaj brać wszystkiego. I zobaczmy tutaj pościel. Nie musimy tutaj brać wszystkiego. Wzięliśmy poduchy, wzięliśmy to, musimy się pozastanawiać troszeczkę, tak? Bo to wymaga zastanowienia. W Malborku pościeli, tych czerwonych, masa. Masa. Tu beżowe, czarne i takie różne. Czekajcie, pokażę wam. Czerwieni to ja tutaj nie widzę.
O Jezu, tutaj jest coś czerwonego. A ja chciałam tą taką całą czerwoną. Całą czerwoną. A tu jest sto procent bawełna, samochodziki i takie jakieś kule i takie... A ja byłam nastawiona na tamtą całą czerwoną. Wiecie co? Ja i tak będę jechała do Malborka i kupię tam w Malborku. Byłam nastawiona, że kupujemy tą czerwoną do mnie do pokoju. A tutaj patrzcie, ciastka, idealna tam. A tutaj nie. Przyjrzymy jeszcze raz, tak przejdę po sklepie, czy coś tam tego jest, ale na razie szukamy, myślę, że szukamy kokardek. Że nie tak bombek typowo, a kokardek. Patrzcie, co jeszcze znalazłam na dziale kuchennym. To jest chyba obrusik taki, ale ja bym to położyła na tą taką szufladkę, co ja mam, na tą taką komódkę. To jest bardzo długie, więc będzie fajnie wystawać z dwóch stron. Na tą komódkę, co ja mam, wiecie, obok łóżka. I to jest za, to jest za dziewiętnaście złotych, coś takiego. Więc bierzemy to. Dobra, lecimy teraz do Action z myślą o tych kokardkach. Chociaż już nie wiem, czy nie weźmiemy po prostu bombek. W ogóle jak sobie myślałam, że te takie, wiecie, gwiazdki, one są takie duże, a ta choinka nie jest taka, wiecie, zbita, tylko ona jest taka porozwalana. I tu może być problem. Co, tu już nie ma działu takiego typowo świątecznego? Wszystko powykupowane. Nie wiem, czy nie kupimy normalnych bombek. W skrócie. Tu są naprawdę pustki. Tego było po świętach. Patrzcie, tutaj te choineczki fajne. Nie, dobra, wiecie co? Mi się wydaje, że my tych takich... Tu są zielone. Zielone to nam nie pasują. Że my, kurde, nie znajdziemy tych wstążek. Że to będzie trudne do znalezienia, a do kupienia takich, wiecie, albo wiązać, po prostu samemu wiązać. No ale to i tak będzie za mało, bo ta choinka jest taka... No ale lampeczki będą w sumie. Nie wiem, co mam zrobić, słuchajcie. Myszka mini. Nie wiem, co mam zrobić. Wiem, że w Teddy mogą być. Może zerkniemy do Tediego, tutaj są oddzielne. Tu już nawet nie ma czerwonych bombek takich pojedynczych. Dobra, ale popatrzmy na ozdóbki, jakie są. Jest pingwinek ledowy. Jest przepiękny. Ale ja tutaj się skupiam na tej choince, a my musimy jeszcze ozdobić, słuchajcie, coś na tej półce postawić. Patrzcie, pociąg z L E D i muzyką. I czy to nie jest idealnie, bo tam jest tacka, tam jest tacka, a ja bym to postawiła obok łóżka. Ale to można pod... Nie, bo tam stoi kominek. Ja pierdzielę, słuchajcie, nie wytrzymam. Ile tu jest ozdóbek takich. O, jest ta karuzela nawet, proszę bardzo, troszeczkę inna. To mi się podoba. To na pewno weźmiemy. Zgarniamy to, bo jak widzę, tutaj są pustki, więc to zgarniamy na pewno. Tutaj świąteczne takie warianty, jakieś takie misiaczki, Rudolfiki, nie Rudolfiki, żeby postawić, wiecie? Może Mikołaja, bo ostatni został chyba, żeby gdzieś postawić. Weźmiemy go. Dobra, nie, bo jest taki... Mm, nie. Elf do orzechów, jeden, jedyny, słuchajcie.
Nie ma całego czerwonego, jest czerwono-zielony. I nie wiem, czy teraz brać, bo nie wiem, czy w innym sklepie nie będzie. Tam na pewno już w Sinsayu nie było. Tutaj jest kalendarz do odliczania. Aha, ale on w ogóle bardzo ładnie wygląda. W ogóle nie zwróciłam uwagi, że to jest kalendarz. Ja to biorę, bo ta ozdoba w ogóle bardzo ładnie wygląda. Pod telewizor czy coś. A tutaj jest odliczanie. No ja jestem zaskoczona, że w Action tylko dwie rzeczy mamy. No jak na razie mamy L E D na choinkę, choinkę, ozdoby te z Action. No i te rzeczy wszystkie z Sinsaya. Te poduchy, to to, to to i co? Lecimy do Tediego, ale jeszcze mamy, słuchajcie, Dealza i Pepco. Także może coś będzie uratowane. Teraz nie wiem, czy trochę nie żałuję, że nie wzięłam tego takiego zestawu bombek z Castoramy. Zobaczymy, może Teddy to uratuje. Teddy ma jakieś bombki. Czy ma wstążeczki? Zaraz zobaczymy. Tutaj ma jakieś ozdóbki. Coraz bliżej, coraz bliżej. Są wstążki. Nie takie kolory, jakie chcemy. Tutaj są takie, wiecie, na prezent. Ale co to jest to tutaj? To są takie prezenty. Aha, to nie są wstążki, żeby wiązać. Tu jest coś czerwonego. Będą wstążki? Tutaj też nie ma wstążek. Tu są jakieś takie, wiecie, szyszki. Jakieś takie rzeczy. Boże, może chodźmy na dział. Właśnie zanim pójdziemy na taki bombkowy, to chodźmy tutaj na ten dział, taki wiecie, gdzie są prezenty i tak dalej. Może tutaj będą wstążki. Albo naprawdę ja już kupię chyba wstążkę i będziemy po prostu samemu to wiązać. Tak będzie najłatwiej chyba. Tak to my nigdy nie znajdziemy. Wiecie, taką wstążkę, typową wstążkę, tylko <laughs> gdzie są wstążki takie duże? Twierdzę, żebyśmy jednak coś tam z tych bombek kupili. Ale teraz pytanie leży takie. Czy normalne bombki, czy właśnie jakieś wymyślne? Myślę, że jakieś takie normalne. Skoro będziemy mieli tylko kartki, to myślę, żeby troszeczkę takich normalnych po prostu bombek pokupować i będzie dobrze. Ej, jakie to jest ładne i to się świeci. Santa here. Ej, jakie to jest ładne. To mi się podoba. Przepiękne jest. Musimy to wziąć. Dobra, coś czerwonego jeszcze. Boże, naprawdę, jak w listopadzie oni rozkładali i ludzie mówili, bierzcie, bo nie będzie. No i taka jest prawda. Dziadek do orzechów to nam, słuchajcie, taki został. Oby w Pepco było dużo rzeczy, bo marny nasz los jest, jeżeli chodzi o czerwień. Czerwień to taki chyba najpopularniejszy kolor jest, nie? Więc on schodzi jako pierwszy. Co tu jest taki domek? No ale to takie wiecie. Tu są domki. Mówiliśmy o domkach czerwonych. Patrzcie, tu są domki. Przepiękne są. Tu jest jeszcze taki inny domek, tu jest biały, ten jest LEDowy. O, te nie są LEDowe. Nie, te nie są LEDowe. A są! Jest bateryjka w nich, one też świecą. Patrzcie, ja już mam pomysł, ja już mam pomysł, ja już w głowie to widzę. Jest ta tacka u mnie przy ścianie, wiecie, szufladka. Jak nie wiecie, jesteście nowi, to zobaczycie. I na tej tacce zrobić właśnie Takie miasteczko. To jest dobry pomysł. I patrzcie, główna chata, proszę bardzo. I potem dalej dwa te czerwone. Ten taki, wiecie, ten na skrzynkę, co kupiliśmy w Action. Ile w ogóle te domki kosztują? Bo one nie mają ceny, słuchajcie, one są za darmo w takim razie. No jak nie ma ceny, to chyba tak. Nie wiem, nie mam pojęcia, w jakiej cenie są te domki. Zobaczymy, słuchajcie. Małe są, widzę, po dziewiętnaście, więc nie wiem, po ile są duże. dwadzieścia trzy. Dobra, no i patrzcie, byśmy wzięli ten domek, ten domek i ten mniejszy i tą skrzynkę. O, i jeszcze jest jakiś bałwanek i Mikołaj. Poczekajcie, zrobimy próbę. Stałby domek duży, gdzieś tam obok one się świecą. Stałby domek ten, tutaj gdzieś by stał domek ten. Ten pomysł jest dobry. To będzie na tej czerwonej podkładce i naokoło tego wszystkiego jeszcze podświetlić to girlandą. Bierzemy to wszystko. Ja już mam plan, słuchajcie. Ja całą wioskę Świętego Mikołaja kupiłam. To będzie, to będzie to. Potem kokardkę. Pytamy się mamy, co ona o tym sądzi. W ogóle jeszcze czerwone ozdoby mam na pewno w domu. Myślę, że trochę kupiliśmy, trochę zaczerpiemy z domu. Musimy tą pościel zamówić tylko. Chyba że jakąś jeszcze zdążę w drodze kupić. Więc moi państwo, co brakuje nam tylko pościeli? Czegoś do tej choinki nam brakuje. No ale nie wiemy w końcu czego. A, te kokardki będą. No to nic nam nie brakuje do choinki. Wszystko jest tak naprawdę. Lampeczki w domu to ja mam pełno tego. Zobaczymy, co będzie w domu. Dobra, choinka jest, stoliczek jest. Na wszystko mamy plan. Zapomniałam kupić poszewek na poduszki. Idziemy do Pepco i zobaczymy, no co tam jeszcze ciekawego mają. <laughs> Boże, są święta, tak? Można szaleć. Od razu z czerwieni, to mi się, patrzcie, te wstążeczki, ale ej, są czerwone wstążki. Aha, przepraszam bardzo, to jest co innego, sześć złotych, to wie, o Jezus Maria. A ja chcę mieć na całej choince to. Naprawdę, lepiej kupić taką wstążkę, tą co mówiłam, ale jakieś takie no, ładne na przykład takie bombeczki, to by mi się przydały. Jakieś takie fajne. Tutaj są Disneya, takie jakieś takie, wiecie, do przodu na przykład, albo coś. Te są ładne, białe, to by mi się przydały takie jakieś, że nie tylko same lampeczki i kokardki, no nie? Tylko jakieś takie ładne też mogą być. Nie wiem, ja jestem zakochana w tym wszystkim, po prostu nie wiem, co ja mam wybrać. Ja nie wzięłam tego renifera w Sinsayu i bardzo dobrze. Ta myszka Miki jest przecudowna. Jest tylko jedna. I co, jest tańsza niż tamtym w Sinsayu, czy nie? Nie ma ceny, słuchajcie. Ona jest bezcenna, ona idzie z nami. I w ogóle czemu w tym roku jest tak modna myszka Miki? Tutaj też były bombki myszka Miki. W Sinsayu było myszka Miki. Czemu ta myszka Miki jest taka modna na święta? Nie mam pojęcia, ale Jezus, ja bym tak bardzo chciała tą myszkę Miki kupić i bombki myszka Miki. No patrzcie, tylko że to są też czarne, chciała same czerwone. Jezu, ale czemu jest taka modna, to nie mam pojęcia, ale może będą też jakieś same myszka Miki. No nie wiem. Ja nie mogę w ogóle chodzić na te zakupy. Ja za dużo kupuję.
Tak jak z Flipem. Ja każdy dział pięć razy obchodzę. I znowu proszę, Disney. Gdzie tu jest, słuchajcie, świeczka. No ja nie mogę. Czemu to jest takie modne teraz? Przepiękny napis pod telewizor. Czekajcie, my pod telewizor coś kupowaliśmy, to się świeci, więc to było fajne. I tutaj, o Jezu, a takie laski, takie laski to wezmę z jedne, co? Nie, to nie jest tak, że one są osobno. To jest taki łańcuch, kurde, myślałam, że to jest takie osobno. No nie wiem, ta myszka Miki mnie tak kręci. Także ona jest w każdym sklepie, więc ja nie rozumiem, o co z nią chodzi. Lampeczek nigdy nie za dużo. Płatki śniegu tu są. One będą do naszej wioski. Idealne, że tam pada śnieg w tej wiosce. I taki prezent podświetlany można by było pod telewizor dać. Zamiast takiego wielkiego napisu ho, ho, ho. To po prostu taki prezent. No, dobra, biorę ten prezent. No i wróciłam z zakupów. Brałam sobie rogi renifera, bo słuchajcie, będziemy stroić choinkę. Także co, ubrałam sobie tą piżamkę w ogóle, którą kupiłam. I przyjechał do mnie mój chłopak, a myślałam, że dzisiaj mam wolno od siebie, ale jednak napisał, że jedzie, więc przyjechał. Zakupy zrobione. Mam trochę w samochodzie, trochę tu, więc nie wiem, czy będę robiła haul, no ale kupiłam to wszystko, co wam pokazywałam. Widzimy się na dekorowaniu. Love you so much. Do jutra. Pa!